Jeżeli mnie teraz zapytasz, w tym momencie, czy 5000 zł wystarczy na to, żeby otworzyć witrynę sklepu internetowego? Odpowiem krótko, że jeżeli dobrze pocwaniakujesz, dużo zrobisz we własnym zakresie, to jak najbardziej jest to możliwe. Wiesz, jak się popieści, to się zmieści. Jeżeli natomiast zadasz pytanie, czy możliwym jest otworzenie całego biznesu za 5000 zł i go prowadzenie w przyszłości, to absolutnie powiem, że nie, że dzisiaj to jest kompletnie nierealne. Dlaczego? Dlatego, ponieważ na otworzenie sklepu internetowego składa się również kwota na marketing, kwota związana z zakupem na przykład produktu, kwota związana z tym, żeby kupić dane, dane analityczne, dane z kampanii marketingowych w pierwszych na przykład 2-3 miesiącach. Po co kupować te dane? No po to, żeby się dowiedzieć, co jest klikalne, co ile kosztuje, jaki jest koszt kliknięcia, jaki jest koszt 1000 wyświetleń na przykład. Na początku musimy kupić dane, żeby później móc wyciągnąć z nich wnioski, przeprowadzić analizę, wyciągnąć wnioski i coś na przykład poprawić. A tego typu zabiegi, tego typu procesy po prostu kosztują więcej niż 5000 zł. Kwota 5 koła na cały biznes, na cały e-commerce, na start, w mojej opinii absolutnie nie wystarczy.